Każda okazja jest dobra. Okazją do zorganizowania kolejnego turnieju piłki siatkowej jest dziewięćdziesiąta rocznica uzyskania niepodległości. W hali Tarnowskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji organizowany jest kolejny turniej piłki siatkowej. A skoro siatkówka, to oczywiście pan Kazimierz Bagnicki. Panie Kazimierzu, kogo zobaczymy dziś na starcie?
Dzisiaj już tradycyjnie, tak jak zresztą pan wspomniał, odbywa się ten turniej z okazji Święta Niepodległości. To jest w tym turnieju wzięło, miało, zgłosiło się szesnaście drużyn. Do, do startu przy, przybyło dzisiaj trzynaście drużyn. Są to drużyny takie jak Azoty Tarnów, Jastrząb Żabno, Modulor Tarnów, Zespół Szkół Mechaniczno-Elektrycznych Tarnów, Iskierka Tarnów, Sokoły, Bobofruty, Enion Tarnów, Galacticos, Energofilm Legiony, Relaks Czchów, Seniorzy z Blitowska Góra i Lejer Promyk.
Z tego wynika, że siatkówka wśród członków Tarnowskiego Towarzystwa Krzewienia Kultury Fizycznej cieszy się ogromną popularnością, bo to przecież nie pierwsza siatkarska impreza.
Oczywiście, że tak. To Tarnowski T K K F organizuje od kilku lat turnieje piłki plażowej latem, a jesienią i wiosną prowadzimy normalną ligę amatorskiej, ligę, znaczy amatorską ligę siatkówki. Przeważnie w tej lidze gra po dziesięć dwanaście zespołów. Również z innych okazji, czy to pierwszego maja dodatkowe turnieje urządzamy i te turnieje się odbywają. Ma to duże Znaczenie wśród młodzieży. Są zespoły stałe, które od lat występują, takie jak Azoty Tarnów, takie jak Lejer Promyk, takie jak Argofilm Legiony czy Redruk Tarnów.
Wiem, że doskonale pan zna siatkarskie zespoły. Czy w tym turnieju ma pan jakiegoś swojego faworyta?
No oczywiście faworytami jak zawsze są e, dwa zespoły, Azoty i Lejer Promyk. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj.
No właśnie, czy tak będzie, zobaczymy za kilka godzin. A proszę nam jeszcze powiedzieć, o co walczą, o jakie trofea walczą zespoły?
E, pierwsze trzy zespoły będą honorowane e, pucharem z, z tej okazji.
Czy będą także wyróżnienia indywidualne?
E, przewidujemy, że e, sędziowie, jak dopatrzą się zawodników wyróżniających się, przede wszystkim chodzi o najlepiej atakującego, chodzi o najlepszego w obronie i rozgrywającego, to takie wyróżnienia będziemy wręczać.
A jakie kolejne imprezy czekają na członków Tarnowskiego Towarzystwa?
No właściwie to jeszcze musimy zakończyć ligę. dwudziestego trzeciego listopada ostatnia kolejka Ligi Siatkarskiej. No i dwudziestego grudnia w Niepołomicach będzie rozegrany już finał T K K o Mistrzostwo Małopolski.
I tam chyba nie bez szans będą właśnie tarnowskie zespoły.
Tam startować będą dwa zespoły, bo z każdego regionu, z Krakowa, Tarnowa i Nowego Sącza, po dwa zespoły. Zresztą tradycyjnie nasze zespoły lokują się w czołówce. Dwa lata temu w Sączu Azoty Tarnów wygrały, a rok temu Lejer Promyk zajął drugie miejsce.
Siatkarski turniej rozgrywany jest w kategorii mężczyzn, ale na boisku zobaczyliśmy także dwie sympatyczne panie. Czy łatwo jest grać z mężczyznami?
Bardzo, tak. Chociaż dopiero teraz dowiedzieliśmy się, że to jest y, turniej w kategorii mężczyzn.
No właśnie, a skąd wziął się pomysł na udział właśnie w tym turnieju?
<laughs>
Kolega zgłosił naszą drużynę, a poza tym jesteśmy pasjonatkami piłki siatkowej. Ja osobiście trenowałam trzynaście lat koszykówkę, ale na stare lata stwierdziłam rekreacyjnie pograć w siatkę.
No, stare lata to oczywiście przesada. Proszę nam powiedzieć, w jakim zespole występujecie?
Jastrząb, Jastrząb, taka nazwa, bo jesteśmy taką rekreacyjną, tak jak ja mówię, grupą.
Rekreacyjny zespół. Jakie do tej pory wyniki? Z kim żeście grały? Z kim żeście stoczyły pojedynek?
No to teraz graliśmy z kim to?
Nie wiem, Jezus, nie mam pojęcia.
Z kim graliśmy teraz?
Z kim?
Z Łęgiem, z Łęgiem, przed chwilą.
Z Łęgiem, tak.
Z Łęka przegraliśmy, ale po wyrównanej walce, tym bardziej, że tam sami faceci grali, także.
Tak. Oczywiście w tiebreaku przegraliśmy zresztą.
Dopiero w tiebreaku.
Tak.
Ale taki właśnie turniej to chyba dobry sposób na spędzenie wolnego czasu, na spędzenie świątecznego weekendu.
Bardzo dobry, bardzo dobry, bo dużo przystojnych mężczyzn i to też jest ważne.
Jak najbardziej.
No to mam jeszcze prośbę, przedstawcie...
Panem redaktorem.
Właśnie, przedstawcie się jeszcze na koniec telewizją i kibicom.
Katarzyna Kotwieja.
Małgorzata Ciecińska.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
W zorganizowanym z okazji Święta Niepodległości otwartym turnieju piłki siatkowej zwyciężył zespół T K K F Azoty Tarnów. W finałowym pojedynku nie dał szans rywalom z ekipy Leje Promyk, zwyciężając w dwóch setach siedemnaście do dziesięciu i dziewiętnaście do siedemnastu. W pojedynku trzecią lokatę Sokoły Tarnów także dwa do zera, siedemnaście dziesięć i siedemnaście dwanaście pokonały rywali z Galacticos Tarnów.
Na starcie turnieju zorganizowanego przez Tarnowskie Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej i Tarnowski Ośrodek Sportu i Rekreacji stanęło ostatecznie trzynaście zespołów. Reprezentowały one ogniska T K K F, zakłady pracy, instytucje oraz szkoły. Turniej rozgrywany był systemem brazylijskim. Odpadał z rywalizacji zespół po dwóch przegranych. Kolejne lokaty zajęli piąte miejsce Argo Film Legiony Tarnów, na szóstym miejscu Relax Czchów, na siódmym miejscu Modulo Tarnów, ósmą lokatę zajęli siatkarze Iskierki Tarnów, na dziewiątym miejscu uplasował się zespół seniorów ze Zbylitowskiej Góry. Dziesiąta lokata dla ekipy Zespołu Szkół Mechaniczno-Elektrycznych w Tarnowie. Na jedenastym miejscu Jastrząb Żabno, dwunastą lokatę zajęły Bobochudy z Tarnowa i na trzynastym miejscu ukończył rywalizację Enion Tarnów. W zwycięskim zespole występowali Janusz Basta, kapitan tej drużyny, Sławomir Bagnicki, Bogdan Ryndak, Michał Ryndak, Jacek Waśko, Tomasz Gdowski, Damian Dąbroś, Grzegorz Tabor, Krzysztof Kozioł i Jakub Basta. Turniejowe pojedynki rozgrywane były równocześnie aż na trzech boiskach, a sędziowali je Henryk Habel, Piotr Kozioł, Józef Chochorowski, Andrzej Łoś, Karol Majewski i Krzysztof Sasak. Sędzią głównym i organizatorem był Kazimierz Bagnicki. Świąteczny dzień w aktywny sposób spędziło ponad stu zawodników, w tym także grające w ekipie z Żabna dwie panie. Walczących na parkiecie siatkarzy gorąco dopingowali licznie zebrani na trybunach członkowie rodzin. Atmosfera była wspaniała. Trzy najlepsze zespoły otrzymały pamiątkowe puchary ufundowane przez organizatorów. Siatkarze poszczególnych drużyn tuż po zakończeniu imprezy umawiali się już na wielki rewanż. Okazja ku temu nadarzy się już wkrótce w ramach rozgrywek popularnej Małopolskiej Ligi T K K F.